Hawranek, podajcie jeszcze raz melodię.
Gott erhalte, Gott beschütze unseren Kaiser, unser Land, mächtig durch des Glaubens.
Dość! Zaczynamy jeszcze raz, od początku. Gott erhalte, Gott beschütze unseren Kaiser, unser Land, mächtig durch des Glaubens. Ludzie! No przecież mnie diabli wezmą przy was! Dlaczego ryczycie jak te barany przed zarżnięciem? Gdzie się tak wyrywacie? Dokąd wam tak pilno?
Uważam, panie kapral, że przydałaby się panu batuta. Wszyscy patrzą na pałeczkę i w takt wchodzą. Bez podania taktu nic z tego nie będzie.
Słyszeliście rozkaz pana Oberleutnanta? Mam was nauczyć hymnu, ludzie. Więc uczę. Hymn bezwzględnie musicie umieć, choćbyście wymyślali nie wiem jakie przeszkody. I będziecie umieli ten hymn, choćbyście ogłuchli i oniemieli.
Niemowy nie śpiewają.
Ludzie, nie doprowadzajcie mnie do furii! Jeszcze raz, od początku. Ein, zwei. Maul halten! Milcz, ty słowiańska świno! Milcz!
Ich weiß nicht.
Ja! Wynoś się! Wynoś się!
Popełniamy wszyscy profanację. Hymn powinno się śpiewać w postawie hab-acht, a nie jak nas tu uczą. Zawsze hymn śpiewa się na baczność. Nawet sam najjaśniejszy pan śpiewa hymn na baczność, bo to jest pieśń państwowa, a nie piosenka o huzarze i dupie Maryni. Nawet w burdelu tak się nie śpiewa hymnu.
Masz rację. Chyba nastąpiła tu rzeczywista profanacja.
W dodatku na rozkaz obecnego tu przełożonego.
Nie ma większej profanacji niż wy, politycznie podejrzani zdrajcy. Was się powinno powywieszać, jednego przy drugim.
I nie myślcie, że mnie takie opowiadania przejmują. Świńska inteligencjo. Jeżeli zechcę, to będziecie ten hymn śpiewali z pyskami w błocie. I nawet wtedy żaden z was nie będzie miał prawa mówić o profanacji. Każę wam stać na głowie i śpiewać!
Ulmbach!
Nie wtrącaj się! Wy bydlęta międzynarodowe! Wy małpia bando słowiańska!
Całe szczęście, że jesteśmy rozumni ludzie. Bo już byś dotąd miał w żebrach kilka bagnetów, ty niemiecka gnido.
Coś ty powiedział?
Powiedział to, co wszyscy wiemy. Jesteś marną niemiecką gnidą.
Ty parszywy Polaku! Zgnijesz w pierdlu!
Dajcie mi go! Teraz na zawsze rozejdą się nasze drogi. Zakneblujcie go. Przez ciebie poharatałem sobie gębę, ty świnio. Potrzymaj chwileczkę. Wezwijcie pomoc.
Zamknijcie się do jasnej cholery!
Kto go tak uderzył? Cisza! Nie gadajcie wszyscy naraz! Ty przy drzwiach leć po sanitariusza. Ty, Haber, mów, co się stało.
Uczyliśmy się śpiewać hymnu, kiedy nagle pan kapral Ulmbach wyjął nóż i zadał Benedekowi dziwne pytanie. Po co wy, Benedek mówi, nosicie te głupawe węgierskie wąsy? Chodźcie tu do mnie, to ja was ogolę. Myśmy myśleli, że on żartuje, ale pan kapral Ulmbach krzyknął, że on nas wszystkich ogoli. A pana sierżanta za przeproszeniem to zarżnie jak świnie. A kiedy zawołał, na końcu wykastruję najjaśniejszemu panu! To pan Frajter Kania powiedział, pan bredzi od rzeczy, niech pan nie robi zgorszenia. I wtedy pan kapral Ulmbach rzucił się z nożem na, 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 na pana Kanię, ale Benedek go zasłonił i pan kapral Ulmbach zajechał go nożem w twarz. Zdaje się, że kapral Ulmbach zwariował.
Bydlaki! To nie ja zwariowałem!
Związać go. I zamknąć w oddzielnej celi. Jutro go odeślemy. Do czubków. Na obserwację.
Tak jest, panie szefie.